Wszyscy znamy ten moment. Producent bierze auto, które wszyscy uwielbiają i myśli sobie, a co by tu zepsuć? Ale na szczęście Szwedzi tego nie zrobili. Oto nowe Volvo X C sześćdziesiąt po faceliftingu. Nadal wygląda jak X C sześćdziesiąt, nadal jest komfortowe jak X C sześćdziesiąt, ale jest jeszcze lepsze. A więc zaczynamy. Więc co się zmieniło? Na pierwszy rzut oka niewiele, ale to dobrze. Jest nowy grill z charakterystyczną fakturą, która zadebiutowała w X C dziewięćdziesiąt. Do tego nowe felgi, a z tyłu? No, lampy są ciemniejsze. Wszyscy uwielbiamy ciemniejsze lampy, prawda? Przynajmniej według Volvo. A teraz wyobraźcie sobie projektantów X C sześćdziesiąt. Szef wchodzi i mówi: chłopaki, robimy lifting. A oni na to: ale szefie, ono już jest świetne. I na szczęście nie popsuli go. Wnętrze znów jest jeszcze bardziej Volvo niż kiedykolwiek. Nowe materiały, lepsza jakość wykończenia i ekran. Większy, ostrzejszy, bardziej responsywny o przekonnej dwunastu i trzech dziesiątych cala. Obsługuje go system Google Automotive, zaktualizowany z najnowszą grafiką. Czyli teraz, gdy stoisz w korku, możesz oglądać mapę w lepszej rozdzielczości niż na swoim telewizorze w domu. A jeśli chodzi o szybkość, nowy procesor sprawia, że ten system działa dwa razy szybciej. Volvo twierdzi, że ma dziesięć razy lepsze generowanie grafiki. Nie wiem, kto to liczy, ale brzmi to imponująco. Poza tym zmienił się delikatnie kształt deski rozdzielczej. Po stronie pasażera mamy teraz taką ozdobną listwę z tkaniny, a na kierownicy mamy odświeżony logotyp marki. Spostrzegawcze oko zauważy również inne maskownice głośników na drzwiach. Teraz najważniejsze – jazda. Volvo od zawsze robi rzeczy po swojemu, więc i tutaj jest cisza, spokój i fotele, w których można by zamieszkać. Są lepsze niż twój ulubiony fotel w domu. Dodano też nową klimatyzację z oczyszczaczem powietrza, więc w X C sześćdziesiąt oddychasz lepiej niż w szpitalu. A audio? Bowers and Wilkins, jedna z najlepszych opcjonalnych nagłośnień w samochodzie. Jeśli chcesz poczuć się jak na koncercie, ale bez tłumu ludzi, to jest właśnie to. Pod maską? Bez zmian. I dobrze. Dlaczego? Bo X C sześćdziesiąt i tak sprzedaje się jak ciepłe bułeczki. Mamy tu hybrydę B pięć, czyli dwieście pięćdziesiąt koni i napęd A W D, a dla tych, co chcą czegoś więcej, pluginy T sześć i T osiem. Czy mogliby dać nowy silnik? Tak, ale skoro Volvo wciąż nad nim pracuje, to znaczy jedno na pewno, będzie jeszcze lepszy, wystarczy poczekać rok, dwa albo trzy i na pewno zobaczymy nowe jednostki napędowe. A więc, czy to dobry lifting? Tak, nie psuje niczego, co było dobre, a poprawia to, co mogło być lepsze. I w tym cały sekret X C sześćdziesiąt, dlatego wciąż jest jednym z najlepiej sprzedających się S U V-ów premium na świecie. Czy warto go kupić? Cóż, jeśli chcesz komfort, styl i technologię, to tak, ale jeśli tego nie chcesz, to pewnie już zamówiłeś B M W lub Audi i jesteś na etapie konfiguracji wyposażenia.
Jeśli spodobał Wam się ten materiał, koniecznie zostawcie łapkę w górę, a jeśli chcecie być na bieżąco z najnowszymi premierami motoryzacyjnymi, subskrybujcie kanał i włączcie dzwonek z powiadomieniami. Tymczasem dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.